Witajcie kochani w nowym tygodniu. Dzisiaj zapraszam Was na początek na nowości do Pepco. Zobaczycie fajne LEDowe gwiazdy, ale i też nowe kubeczki, nowe osłonki, dużo fajnych rzeczy do kuchni. Będą też wieszaczki, ale mało, jutro będzie więcej. Tak więc kochani, zostawcie subskrypcję, jeżeli Wam się filmik spodoba, oczywiście łapeczkę, możecie też podbić filmik, teraz jest taka nowa opcja. Zostawiam Wam podgląd w opisie filmu. Oczywiście do subskrypcji Was zachęcam, będziecie zawsze na bieżąco z każdą nowością, z każdym przeglądem i będziecie zawsze miały informacje, kiedy moje filmiki pokazują się na kanale. Oczywiście jeszcze chciałam podziękować za ostatnią oglądalność pod Pepco, za każde komentarze i dzisiaj za miłą niespodziankę od Pani Wiesi, za życzenia pierwsze imieninowe. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, że jesteście i zaczynamy przegląd może od tego nowego kubeczka, który kosztuje 12 zł, pojemność 300 ml, ma przepiękne wstawki złota i między innymi bardzo podobają mi się te gwiazdeczki księżyc złoty. Następnie pokazały się nowe skarpetki Grincha za 17 zł. Tutaj macie dwie pary, one są antypoślizgowe. A tutaj są hitowe skrzaty, które mają przepiękne barankowe buciki i pod pachą ten skrzat trzyma misia. Zestawy świąteczne z zeszłego roku przecenione na 15 zł. Powróciły przepiękne podkładki, zobaczcie, ta kosztuje 8 zł. I tu już nie było nic, więc zabieram Was do innego Pepco. Tutaj zobaczcie, na wstępie jest przepiękny stand, są śliczne choinki, świeczki, kubeczki. Macie też ładne drzewka, poduszki, jest tego sporo. Pokazały się też fajne bombki w kształcie domków. One są złote, naprawdę będą pięknie wyglądać. Nawet jako dekoracja kosztują 12 zł. Szpic na choinkę za 10 zł. Na razie pokazał się u mnie tylko srebrny. Te świeczuszki choinki są też urocze. Mamy srebrną bym chciała. Jest złota i zielona. One kosztują 25 zł. I tu, kochani, kolejna niespodzianka. Bieżnik prawie 1 do 1 z Home New. Zobaczcie, jakie piękne, haftowane gwiazdki. Kosztuje 25 zł. Nareszcie coś srebrnego, a wymiary to 30 na 150 cm. Już widzę, że wszędzie są te hitowe skrzaty. Ostatnio pokazywałam w przeglądzie, tak więc nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału oraz do wcześniejszych przeglądów. Męska, fajna, świąteczna koszulka 20 zł i macie ją do rozmiaru 2 razy XL. Tutaj na dziale dziecięcym są takie fajne zestawy. Zobaczcie, piękny dresik, może służyć jako dresy, jako piżamka, 30 zł i macie do rozmiaru 134. Grinchowe skarpetki za 12 zł. Tutaj jest rozmiarówka taka, widzę, 31 na 34.
Dwie sztuki w zestawie, ale dzieci pokażę Wam jutro, bo dzisiaj pojadę właśnie specjalnie dla Was nagrać taki przegląd, żeby było więcej dzieci. Ja wiem, że obiecywałam już w zeszłym tygodniu, ale tak mi się mój mały smerf rozchorował, że po prostu raz, że mnie załatwił, dwa, musiałam być w domu. Wiecie, ja sama wychowuję dzieci, nie miałam z kim zostawić, a on tylko mama, mama. Tak więc dzisiaj na pewno to zrobię, bo zaraz właśnie jadę szybko nagrać, bo później będą świętować tak pomalutku swój dzień, ale oczywiście z dziećmi coś tutaj pomyślę fajnego. Nowy kubeczek, oczywiście dla wszystkich Sylwii dzisiaj też składam życzenia imieninowe. Kochane, pięknego dnia i wszystkiego co najlepsze. Ten kubeczek 15 zł, ja już go kiedyś pokazywałam, ale widzę tutaj do tego Pepco dojechał, więc pokażę Wam jeszcze raz. Są świetne zestawy do pieczenia i tutaj jeżeli macie kogoś, kto lubi piec właśnie dużo przed świętami, to możecie dać w prezencie taki zestawik 25 zł. Lecimy dalej. Tutaj dostałam info, że są grinchowe maskotki na dziale dziecięcym. One są naprawdę cudne, bo są duże, są przemiłe w dotyku. Te futerko jest takie naprawdę bardzo przyjemne i ten Grinch kosztuje 40 zł, tak więc naprawdę tania maskotka, bo te Grinche są mega drogie. Tutaj chyba jest najtaniej. A ten kubeczek choinka 20 zł, tak wróciłam teraz, bo coś tam chyba źle widziałam faktycznie, nie 15, a 20. Bardzo ładne pokazały się świąteczne takie mini, zobaczcie, notesy. I tutaj mam ciasteczko, one są z takiego futerka, są też choinki, a zapłacicie za nie 8 zł. Dużo przepięknych jest kapci świątecznych, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Jest tego naprawdę dużo, więc ja tylko tak przelecę z Wami, pokażę na dziale dziecięcym i tutaj dziewczynkę, co jest w ofercie, jeżeli chodzi właśnie o kapcie. Tutaj macie czapeczki, też są tutaj, widzę, chłopięce czapeczki zimowe, bo jest naprawdę tego tak dużo. Ja bym musiała tutaj spędzić chyba z 3 godziny, żeby każdą rzecz podnieść i pokazać cenę. I tak dziewczyny powiedziały, że to nie w każdym Pepco może być, tak więc pokażę Wam tylko orientacyjnie, co jest i jeżeli coś Wam się spodoba, to szukajcie we własnym Pepco, bo naprawdę jest tego za dużo. Czasami obiecuję, że nagram dla Was dużo tych rzeczy, ale patrzcie, patrzcie, ile tego jest na tych wieszakach. Więc czasami po prostu nie mam czasu na to, bo jestem zawsze w biegu i jak już nagrywam, to często dostaję telefony, że gdzieś tam muszę wrócić do dzieci, do szkoły i to tak wygląda, że tego nie ma. Ale naprawdę są cudne, cudne, piękne rzeczy. Barankowe są te uśmiechy, te kokardki tam były z takimi podwójnymi cekinami, więc tam są dwa kolorki. Tutaj też widzę jakaś wyprzedaż. Piękne są też te sweterki tutaj w te serduszka. Nie no, tutaj dużo rzeczy jest ładnych. Dzisiaj będzie dziewczynka, a jutro tak przelecimy dział dla chłopców.
Oczywiście jak tak mega, mega coś się rzuci w oko, to na pewno pokażę Wam cenę. Tutaj są takie nowe, widzę, dresiki z futerka, te czarne na przykład. Komplet można taki sobie stworzyć, spodnie i bluzkę. Te sweterki też są cudne. Dużo jest na wyprzedaży rzeczy. Jak chcecie, to zostawcie komentarz, to Wam też nagram. Tutaj dla chłopca są czapki i kominy, i rękawiczki na zimę. O, te są nowe, tych jeszcze nie było. Fajne, takie z buźką. 12 zł. Tutaj mamy bluzy. Te spodnie na wyprzedaży 15 zł są naprawdę fajne. No, do przedszkola dla chłopczyka te też są śniegowce przecudne. Zaraz zobaczymy cenę, bo naprawdę są fajne. 40 zł i tutaj mam największy rozmiar 32. Tutaj są piżamki, ale uwierzcie mi, te niektóre komplety można użyć jako dres, bo nie widać. Dobra, damskie szlafroki, czerwony, tutaj jest w gwiazdeczki, one już były na kanale. Tutaj mamy damskie skarpetki, 10 zł, 12, ale to już też było na kanale, tych chyba nie było, albo były. Tutaj mamy dwie sztuki, 15 zł. I Grinche, 17 zł. One są też antypoślizgowe. A tutaj w tym Pepco widzę mniejsze te świeczki i za mniejsze świeczki zapłacicie 12 zł. Tutaj za 8 zł jest taka ładna, zobaczcie, podkładka. I lecimy na kubeczki. Tutaj pojedyncze sztuki można znaleźć w nowościach, bo te nowe są z przodu na tych regałach, ale zobaczcie, jaki ten ładny kubeczek. W takie gwiazdeczki, ale ja go pokazywałam chyba na początku kanału, tak, na początku przeglądu, a w tym Pepku też wisi. Dobra, 12 zł, ładny jest ten kubek. Tutaj jeszcze jest taki, który ma środek różowy, on również kosztuje 12 zł. I tutaj zobaczcie, jaki hicior, dojechały też te miseczki, czyli teraz możecie stworzyć taki cały komplet. Miseczka, szklanka i taka szklana gwiazdka do picia. Ale to też było na kanale, tak więc nowe osoby zachęcam do subskrypcji, a jak ktoś nie widział, to do wcześniejszych przeglądów. No i tutaj mamy dwa nowe kubeczki, zobaczcie, taki nakrapiany takimi delikatnymi kropeczkami, kosztuje 15 zł i jego pojemność to 530 ml, a tam jest jeszcze drugi. Mega cudne renifery, zobaczcie, one są po prostu przepiękne. Takie osłonki świąteczne, takich też jeszcze nie było, kosztują 20 zł.
Pojawiły się też nowe, śliczne koce, kosztują 30 zł, ale te kolory naprawdę są prześliczne, one są takie, naprawdę ten wzór jest taki typowo świąteczny. No i w tamtym roku były te kokardy, one są podświetlane LEDem, nie wiem, czy to widać na kamerce, kosztują 30 zł i macie do wyboru czerwoną, złotą i srebrną. No i oczywiście zgadnijcie, która mi najbardziej się podoba. One są naprawdę mega duże i piękne. Ach, no pewnie, że srebrna jest naprawdę magiczna. Kochani, dziękuję, że byliście. Dziś jeszcze wleci chyba jeden przegląd, albo nawet dwa, nie no jeden, <laughs> bo nie zdążę chyba tego przerobić. Ale jutro już będą 3 przeglądy, jutro jadę coś dla Was nagrać ekstra. Dzisiaj się zagapiłam. Znalazłam taką fajną dziewczynę na TikToku, która się malowała, no i tak z nią siedziałam do 10. <laughs> I mówię, no fajnie pojechałam, jak na 11, 12:30 muszę lecieć po małego do szkoły, tak więc no niestety nie zdążę, ale życzę Wam miłego dnia, dziękuję, że jesteście, dziękuję za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje, jesteście cudowne, życzę Wam cudownego dnia, słyszymy się w kolejnym przeglądzie, cześć!